Więc to było naturalne, że wiesz, jak opluwali moją matkę za komuny w, w szkole, nie? Bo były takie sytuacje, że fizycznie ją opluwali, nie? Za to, że jest córką bandyty. No to, no to było naturalne, wiesz, mój ojciec zakładał Solidarność w tym miasteczku. Ja pamię- i wiesz, ja pamiętam, wyobraź sobie, że ja pamiętam, że jako małolat nagrywałem, już wtedy było to dla mnie ważne, nagrywałem obrady okrągłego stołu na szpulowca mojej mamy. Wyobraź sobie, ile musi mieć dziesięciolatek, powiedzmy, czy w głowie, co musi się dziać w głowie, że ten chłopak, nie wiadomo dlaczego, wiedział, że to jest ważne. Może jeszcze nie wszystko rozumiał, ale trzeba było to zarejestrować. I moja mama miała starego szpulowca, na którego ja nagrywałem obrady okrągłego stołu. Więc jak mnie pytasz, w jakim domu wyrastałem, to wyrastałem nie w domu pełnym polityki, tylko patriotyzmu.
Mhm, ale <clears throat> myślisz, że przesiąknąłeś tym zupełnie, zupełnie naturalnie?
Tak, tak, absolutnie.